Siema, z tej strony Shaleigh, a zapraszam was na grę bazowanym na filmie, znaczy kreskówce My Little Pony Friendship is Magic pod tytułem My Little Pony Bonds of Friendship. Grę RPG. A czemu nie? No dobrze. Yes, Friendship is Magic. My Little Pony, The Bonds of Friendship. No okej. Zaczynamy. New game, continue story, live. Zaczynamy nową historię. Zaczynamy jako Twilight Sparkle w swojej ukochanej bibliotece. Good morning, Spike. Good morning, Twilight. I have already prepared breakfast for you. O Boże, tyle niuchu, nawet się nie chce normalnie z łóżka wstać. That was a very kind of you, Spike. Well, tomorrow does mark the anniversary of your coming to Ponyville and defeating Nightmare Moon. With all your friends, I figured it to do something nice for you since you are going to be gone all day tomorrow with your friends. Now, Spike, you are more than welcome to join us at the picnic tomorrow, you know this. Yeah, but this day is special for you. 6. It wouldn't feel right if it was their signs. I don't really do anything besides faint at the sight of Nightmare Moon. I po co ja to czytam? Press the up, down and left. Dobrze. Prawo, lewo, góra, dół. No i fajnie. Kryształek, pójdziemy do kryształku. HP and MP Restore. Do you like save game? Jasne, że chcę. File 1. Zapisaliśmy sobie grę. No i fajnie. Modele naszych bohaterek są odwzorowane poprawnie. Są takie same jak te w bajce. Don't forget the checklist. A! Musimy jeszcze wziąć listę zadań. No tak, przecież my wykonywaliśmy wszystko pod głową listy. Sprawdzanej 3 albo i więcej razy, żeby nie popełnić żadnego błędu. No dobrze, to idziemy sobie. Wyszliśmy na miasto.
Cześć. What a lovely day. No też się cieszę. Piękny dzień. No? No i nikogo nie ma w domu. Nie zrobimy wjazdu komuś na chatę. <laughs> Ale co z tego? Cześć. You get some cider? Alkoholik! Kuc pijak, kurwa. Cydru chce. To idź se i kup. Co my jesteśmy? Dostawca? O, jesteśmy na farmie Sweet Apple. This Mera Genetic Stand in Probe. Much better version of this map is being worked on. A, zapomniałem wam powiedzieć, że to jest po prostu wersja demonstracyjna i przed włączeniem autorzy uprzedzają, że pełna gra może różnić się od tej, co wam teraz prezentuję. Cześć Applejack. Możemy wejść do stodoły? Nie. Ogródek. Możemy coś zapierdzielić? Nie. Jaka szkoda. Tam też iść nie możemy. No to wychodzimy. Przytrzymując shift, przyspieszamy trochę ruchu. Idziemy na dół. Butik Karuzela. Cześć Rarity. Nie myślcie sobie, że jestem jakimś... No dobra, jestem. Może nie aż tak wielkim fanem My Little Pony, ale oglądałem kreskówkę i jak na miarę dzisiejszych czasów jest ona wręcz pozytywna i zachęca do oglądania. Więc do tego się przyznaję jak najbardziej. Dobra, podążaj za nią. Znowu nikogo nie ma w domu. Mamy 1 stycznia. Szkoła w Ponyville. Coś tu możemy zrobić? Nie. O, mamy cukrowy kącik i Pinkie Pie. Hey Twilight, what brings you on to my place? Okidoki doki. No i okej. This Mary Genetic Stand. Aha.
Ale coś więcej my tu robimy? Czy tylko sobie tak spacerujemy? No fajnie. Fajnie jest wszystko odwzorowane. Tak jak powinno być w grze. Przepraszam, w bajce. Ale coś więcej? Każdy dom zamknięty. Item shop. Armor and weapon. Item shop. How can I help you? Buy, sell, cancel. Mamy 500 monet. A simple very good tree to ponies and dragons like health 200 HP. 1000 HP. Dobra, jedno jabłuszko poproszę. Wszystko. Nie. O. Sprzedaj. Co może? Nie mamy nic do sprzedania. Apples, check what? Next on your list, Spike. Let's see. Outfits. Tak, tak, Romeo. Uważaj, bo coś zdziałasz. Jabłuszka wykreślone z listy, to teraz idziemy po ubranie od Rarity. Armor and Weapon. No dobra. Pójdziemy sobie na skróty. Trzeba sobie w końcu chyba życie ułatwiać, nie? Cześć! Przyszłam po stroje. Casual clothes. Equip your new piece of armor, open your menu, select gear and gear item up. Dobra. Tylko jak my to możemy zrobić? Zaraz się dowiemy. O, jest! Paczki, skille, wyposażenie, statystyki, przyjacielstwo, opcje, impreza, achievementy. O, mamy nawet debug. Dobra. Wyposażenie. Twilight Magic level 1. Twilight atak 12, obrona 13, specjalny 24, skupienie 19, 18 zręczności, przyjacielstwo na 20, 21. Equip. Weapon, special armor. Casual clothes. Ok. Best equip. Trinkets.
You will notice a window marked available skills when you are equipping the casual clothes. This will be explained more on in a future tutorial. It could see a little work. Co panikujesz? O Boże. Przestań. Mieliśmy ubranie, ubranie nam ukradli. No to teraz idziemy do Fluttershy. Uporać się z jakimiś cholernymi bobrami stanowiących zagrożenie na farmie Sweet Apple. Cześć, cześć Rainbow. Fluttershy Cottage. Fluttershy Cottage. No to to wiem. Cześć Fluttershy. Timberwolves are attack the poor defenseless bunny back is in back. Dobra. A gdzie są te króli... O! Mamy tryb walki. Timberwolves attacked. Battle controls. Press the X key and also cancel on hitting with it twice. Battle. Strike, magic, passive, pack. Strike. Niech będzie ten. Ty debilko. Battle. Magia. Telekineza. O! Dobra rzecz. Dziewczyno, szybciej, bo zaraz cię wpierniczę. Magia. Telekineza. Niech będzie.
Trafiony, zatopiony. Jeszcze jeden. Nie poddawaj się, zaraz będzie koniec. Magia, telekineza, na wilka. Yeah! Jest, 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 jest. Też się kurwa cieszę. To już się uspokój. Dobra, awansowaliśmy. HP, M, atak, obrona, specjalne, bla bla bla, okej. Fajnie. I co? To wszystko? No dobrze, skoro się uporaliśmy z problemem, to wracamy do Fluttershy. O, dziękuję, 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 też się cieszę. Dobra, ty spierdzielaj do Applejack. Jest już mi nogi zdrętwiały od. A my gdzie idziemy? Może ta już skończyła szyć dla nas tą sukieneczkę. A ty czego potrzebujesz? Ech, wieczny niedowiarek Rainbow Dash. Najlepsza we wszystkim. Ponyville. Dobra. Gazu, gazu, gazu. Skończyłaś szyć dla nas tę suknię, czy nie? Aha. Na jutro. Opierdzielasz się, kobito, opierdzielasz się. Za co my ci płacimy? <laughs> Zaraz będę nagrywał dalszy ciąg. Gierka potrafi być naprawdę wciągająca. Do usłyszenia.